Witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj uprawa po podorywce. Czyli możemy to nazwać uprawkami pożniwnymi. Kompaktor w akcji. Tak się kurzy. Ale teraz zapowiadają kilka dni deszczu, także na pewno się przestanie kurzyć. Już dzisiaj na wieczór mają jakieś burze przyjść. No, tak to wygląda. Powinien ta podorywka uprawić od razu po zrobieniu jej, ale nie było czasu. A zresztą ma to też swoje plusy. Bo teraz to już tydzień leży od podorywki, więc coś się tam zaczło już zielenić, jakieś chwasty pierwsze, samosiewy ruszać. To zaś to tym kompaktorem zniszcza. Tu w tym miejscu tej działki będzie pszenica, a na drugiej połówce tego, co było podorywka zrobiona, będzie kukurydza na wiosna. Także tu jeszcze będzie obornik dany koniec października, zanim zaś wejdzie ten zakaz wożenia obornika. Z innym i tym zaś, tym jest to do mnie chore, nie? Bo jak już nawozy są takie drogie, to już powinno się obornik móc wozić cały czas. Chyba że nie ma możliwości zaorać, czy jest śnieg, wtedy to rozumiem. Ale jak jest możliwość wywieźć gnój i zaorać, powinno być to dozwolone. A nie, że dowalają się do byle pierdół. Wczoraj były wykopki, a dzisiaj zaś to. Jeszcze musza wywieźć gnój tu na te ściernisko. Tu też jest miejsce, w którym będzie kukurydza. Ogólnie będzie zaś w przyszłym roku 3 hektary kukurydzy. Tam, kaj widzicie te zielone, czyli owies. To będzie za niedługo skoszone na kiszonka. Tutaj ściernisko. I tutaj z tego podoranego druga połówka tam. To będą 3 hektary.
Szczerze powiym, mōm już dość tego tygodnia. Je dopiyro czwartek, a jŏ je tak zmachany. Normalnie mi sie ôczy same zamykajōm. Dlatego postanowiłech coś ponagrywać, bo jak gŏdōm do telefōnu, czy tam do was, docelowo, to sie troszka człowiek ôżywi i sie tak spać niy chce. O, sorki, ale mi sie ziywŏ. Musza zrobić te 2 hektary i trza jechać do dōm, bo tam musza gnōj bydłu wygarnōńć, a potym już trza bydzie zaś karmić. Dzisiej byłech w mieście, bo mi sie przegiōn z auta skōńczył. Musiołech se sita do szrutownika przywieźć, bo ôstatnio mi tam, pamiyntŏcie, na vlogu mi tam wpadła jakŏś śruba, niy? I trzaskało to. No i trocha pokrzywiło te sita. Kupiłech se nowe, a jak byda mioł czas, to potym byda broł młotek i byda wyklepywoł te poprzednie, żeby je wyprostować i ône tam jeszcze podziałajōm, no. Ale to trza mieć czas, żeby je wyklepać fajnie. Niy ma to drogie, take sito 22 złote. Ja, sorry. Take sito 22 złote, a dwie sztuki potrzebne. Także cały czas człowiek coś robi. Tu mōm 2 hektary do uprawienia, tam sōm 3 hektary do uprawienia. Trza ôbornik gnōj wywieźć. A już za 6 dni mŏ być u mie siekanie kukurydzy. Jŏ tam jeszcze ôprōcz mie chodza do trzech, wrōć, do trzech, do czterech innych gospodarzy ôdbierać burty, a ôni mi za to zaś kukurydza wożōm potym. Także to je zaś tydziyń, co robić przi kukurydzy, jak niy wiyncyj. No a potym jeszcze po tyj kukurydzy mojej trza zrobić podorywka, no i chytać sie za siewy pomału. Jeszcze w miyndzyczasie ta kiszōnka. Że jeszcze je miesiōnc takij dość intensywnyj roboty.
O! Jasny gwint. Aleście na błotniku. Tyn traktor bōł umyty. To niy miało nojmyńszego synsu myć. Szkoda było wody i mojej roboty. Maska troszka przytarłech szmatōm. Je czystszŏ, ale... Sorry, no. Pysk sie drze, a na nowy niy stać. Ale ôwies fajnie wyglōndŏ. Bydzie trocha kiszōnki z tego. Miołech to pryskać na choroby, ale pierdziela to. Bydzie ekologicznie. Jak na razie nic sie z nim niy dzieje, wiync chyba niy powinno być źle. Po wczorajszych wykopkach mie jeszcze dodatkowo plecy napieprzają. Sorry. No jasny gwint. Szkoda, że do sklepu daleko, kupiłbych sobie jakiegoś energetyka. Niby fajnie, że mŏ padać teroz przez te 3 dni, ale jednak niy do kōńca, bo to zaś popsuje plany ôdnośnie kiszōnki z kukurydzy. Bo jŏ mōm w tej chwili tak to zaplanowane, że mi niy koliduje jedyn z drugim, niy? Poza tym jeszcze 23 musza jechać. No po prostu mōm wyjazd, no. Musza załatwić pora spraw, a to je taki dalszy wyjazd i niy moga tego przełożyć. A jak mi sie na tyn dziyń jakoś kiszōnka z kukurydzy przesunie, to lipa. Bo to wtedy mie niy bydzie, no bo naprŏwdã musza jechać precz i nic tego niy zmiyni. Ftoś potym może być zawiedziōny, że mu ôbiecołech, a mie niy ma.
Ale co poradza. Pewnych rzeczy człowiek nie przeskoczy. Szkoda, że sie niy idzie sklonować. Abo może niych mi tu poślōm jakigoś z tych, co siedzōm na ôpiece społecznej. Niych chyci sie roboty jedyn dziyń za mie. No i coś se nacisnōł i przerwało nagranie. Miołech właśnie takõ myśl, że tyn ôwies fajnie wyglōndŏ. Teroz mŏ przijś deszcz, ale niy wiym, czy sie cieszyć, bo deszcz to z jednyj strōny pōmoże mu we wzroście, a z drugij strōny to niy wiadōmo, czy choroby grzybowe niy zaatakujōm. Kiedyś sie ludzie cieszyli, że bydzie deszcz, a teroz ino człowiek słyszy, że trzeba ôchraniać na te choroby grzybowe. Pełnŏ ôchrōna, co 3 tygodnie najlepij jechać. Teroz, jak to wszyndzie piszōm, Unia stawiŏ na precyzyjne rolnictwo, czyli sypać, pryskać, sypać, pryskać, badać, papiyry wypełniać. Jak człowiek mŏ wolnõ chwila, to zaroz mŏ siedzieć w papierach. A najlepij to zatrudnić se kogoś, fto sie tym zajmie, żeby zaś fto inny kasa mioł zarobiać. Szok i niedowierzanie czasami. A tu mi niykerzy piszōm, że jŏ ino cały czas narzekōm. Jŏ bych chcioł mieć taki czas, żebych niy mioł żŏdnych zmartwiyń i niy musioł na nic narzekać. Uwierzcie mi, jakie by piykne życie wtedy było. Ale przi tym, co sie teroz dzieje, raczyj ciynżko być ôptymistōm. Jak to jŏ już wspōminoł, tak jak to pan Wojciech Cejrowski powiedzioł, najlepij sie majōm te ludy tam w tej Amazōnii. Wstŏwŏ rano, wiy, że mŏ coś do jedzynia se załatwić. Jak se załatwi, to załatwi, niy to je głodny. Jak mŏ pecha, to jego coś zeżre, a jak mŏ szczynście, to ôn coś zeżre, no. Niy znŏ podatkōw, niy znŏ ubezpieczyń, tego wszyskigo, rachunkōw niy mŏ. Se żyje. A tu co? Coraz gorszy zamordyzm i kōntrola.
Im wiyncyj polityki, tym gorszy szajs. O, takie podsumowanie. A jak wam sie podoboł vlog z wykopek, zaś jakoś ôdmiana, niy? Bo ftoś mioł możliwość mie nagrać i dziynki tymu jakoś inaczyj wyglōndŏ to. Jednorazowo tak, no. Chyba że ftoś z was je chyntny, żeby przijyżdżać i mie nagrywać. Nojlepij jeszcze jakby mioł jakeś fajne GoPro. Bo jŏ myślołem, że sie dorobia na jakeś GoPro, ale to ciynżko widać. Chyba że mŏ ftoś jakoś używka w stanie dobrym, z jeszcze jako tako działajōncymi bateriami, to mōgbych ôdkupić. Ôczywiście niy za jakeś miliōny, niy? Wiym, że wszystko zdrożało, mōmy super, hiper, turbo inflacja, no ale niy wszystko, co je stare, idzie sprzedać po cynie nowego. Tak jak czasami patrza na niykerych kanałach, ftoś wciepuje, że mŏ coś do sprzedania i chce za to tela kasy, jakby to było nowe. Już mi normalnie palce w rynkach drętwiejōm i jeszcze chwilã byda musioł przestać nagrywać, bo niy utrzimia telefōnu. Jŏ to zawsze gŏdōm, że te wszystkie dolegliwości to sōm ôd nierōbstwa. Za mało roboty. Abo to już tyn wiek. Rolnik powinien iść na emerytura, tak jak tyn, tak jak górnik. 40 pŏrã lŏt i emerytura. <clears throat> Może ôd górnika robota je ciynżejszŏ, ale ôn niy robi 7 dni w tydniu po tela godzin. No jeszcze dostanie wyngiel. A mie tu nikt w gratisie niy chce niczego dać. <laughs> Ptaszkōw naleciało, ale to dzisiej jakoś drobnica. Te grubsze przylatujōm, jak sie robi orka, bo ône wiedzōm, że wtedy jakeś myszy sie znojdōm, abo jakeś dobre robactwo.
No, teroz byda wiedzioł, ile mi trwo takie kōłko tam i z powrotym. Bo włōnczyłech nagrywanie po tej przerwie, jak se nacisnōłech i przerwało nagrywanie, to akurat byłech na dole. I teroz zaś na dōł dojeżdżōm. I zaroz wōm powiym, wiela czasu trwo takie przejechanie pola tam i nazŏd. Już praktycznie kōńcza w jedna strōna i zaroz bydzie nawrotka, jak wrōca na gōra, i w drugõ strōna to zrobia i wtedy bydzie już na krziż zrobiōne. Jŏ to robia w tyn sposōb, że dojeżdżōm do połowy, ôd roga pola do połowy pola po drugij strōnie i zaś do roga. A potym zaś na ôpak, ôd drugigo roga do drugigo roga. Wychodzi, że kożde miejsce je na krziż przejechane dwa razy i najrōwnij to wychodzi wtedy. No i dojeżdżōm już. I w tym mōmyncie już mōmy pełny ôbrōt, czyli 7,5 minuty przejechanie pola tam i nazŏd. No niy, mie sie tyn ôwies podobŏ. Richtig mie ciekawi, ile z tego bydzie. Ftoś z was sieje tyż ôwies na poplōn? Na kiszōnka? To napiszcie mi w kōmyntarzu, ile z hektara takich bali kiszōnki z owsa mŏcie. Ale niy z wiosynnego siewu, ino z siewu na żniwa. Nawet chwastōw za bardzo niy widać. Chorōb grzybowych tyż niy widać aż tak. Coś tam wiadōmo, coś tam jakieś przebarwienia sōm. Ale tragedii niy ma. Kukurydzę pomału zaczynają schnōńć, czyli czas najwyższy na siekanie. Przyjedzie do mie sieczkarnia Claas Jaguar Prawdopodobnie 12 rzyndōw, z tego, co sie zapowiadoł właściciel, ale mŏ tyż ośmiorzyndowŏ. Jŏ bych bōł bardzij na ta ośmiorzyndowŏ, bo wtedy idzie robota powoli, ale dlŏ mie to je lepij, bo ci, co na pryzmie ujeżdżajōm, sōm w stanie to bardzij ubić. Ôczywiście idzie se załatwić transport, pojedzie ôziym ciōngnikōw, bydzie wozić, zrobi te moje 3 hektary w pōł godziny, no ale co z tego, jak na pryzmie tego niy ubijōm? Bydzie powietrze, zacznie to sie psuć, wejdzie grzyb, pleśń i jedna trzecia pryzmy pōdzie do wywalenia. To niy ta droga, niy, niy, kurde no, niy umiã sie wygadać. To niy w ta strōna mŏ iść, niy? Mŏ to być jak nojbardzij ubite, żeby powietrza niy było i żeby wszystko skarmić. Wiadōmo, troszka z tej gōry sie ôdrzuci. To je nieunikniōne. Przi mojim tympie skarmiania niy dŏ sie tak, żeby skarmić wszystko. Ta gōrniŏ warstwa, te pŏrã cyntymetrōw zawsze idzie na ôdrzut. Ale jakby tak ubijać to na szybko, w godzina wszystko, no to niy ubijōm tego wcale. No i w jedna strōna mōm uprawiōne, teroz przidzie ôd drugigo roga do drugigo roga. Och, wyjda se na chwilka. Moje stare kości. O! Widzã, że coś mi sie tu naowijało na poczōntkach wałkōw. Muszã to zarŏz ściōngnōńć, bo jak sie naowijŏ wiyncyj, to potym je masakra. Dobra, jŏ robiã dalij. Niy bydã tu wōm zawracoł gitary, bo i tak pewnie wszyskich znudziłech. Tak se tam pogadołech. Gerard powie, żech ponarzekoł, no ale cōż. Take życie.
Nie ma czegoś takiego, że cały czas człowiek jest szczęśliwy, zadowolony, wszystko idzie po jego myśli. Te czasy to już chyba minęły. Zobaczymy, może jeszcze kiedyś wrócą. Po mojej myśli były plony. Na polu fajnie jest. Sprzęt się jako tako sprawuje. Ale już nie po mojej myśli są ceny plonów, no bo szału nie ma, a ceny paliwa, nawozów, środków produkcji to już w ogóle <laughs> masakra. Także to jest powód do narzekania, a reszta jest okej, no. Dobra. Będziemy kończyć tego vloga. Pamiętajta, suby mile widziane. No i co, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć! No i dalej lecã z tą uprawą. Przypomniała mi się jedna rzecz i dogrywōm taki kawałek, ale to będzie wrzucone jakaś między częściami filmu, żeby nie było na samym końcu, bo niektórzy nie oglądają do końca i potem są małe nieporozumienia. Należy całe obejrzeć i wtedy się wie wszystko, co ja powiedział. Mamy dzisiaj ogólnie czwartek, 8. A w zeszłą sobotę, niedziela były dożynki gminne u nas. No to w sumie tako sobie impreza, no. Jedna tako ważna rzecz. Niestety, ale na takich imprezach podobno musi być firma zewnętrzna z cateringiem. No i <laughs> kiełbasa za 15 złotych to troszkę przeginka. U nas jak były dożynki parafialne i sami robili strażacy i ten koło gospodyń, <clears throat> to wtedy była kiełbasa po 8 złotych. No i zawsze w tej miejscowości koło nas, czyli w Borucinie, oni tam jak robią sami imprezy, to mają lokalne piwo raciborskie, bardzo dobre, genialne piwo. A ta firma cateringowa miała tyskie. No i koniec komentarza. Po 8 złotych. 0,4. Zimne okropnie. Temperatura na zewnątrz nie była rozpieszczająca, ale lodowate piwo słabo wchodzi.
No i tak przy okazji spotkołech tam moich wiernych widzōw i chciołbych ich pozdrowić. Także chciołbych pozdrowić moich widzōw z Borucina i oczywiście wszystkich innych tak samo. Ale ci mie poprosili ô pozdrowienia na odcinku, więc spełniōm chyntnie wasza prośba. Pozdrawiōm tych, co żech z nimi tam godoł pod namiotym na festynie, na dożynkach w Borucinie. O. Można powiedzieć, że troszka stołech sie rozpoznawalny, bo co je jakiś festyn, to ktoś mie rozpoznŏwŏ i podchodzi pogodać. Czasym prosi ô pozdrowienia na odcinku. Jŏ niestety skleroza, czasym zapōmna, ale teraz tyż zapōmniołech już. Miołech to już zrobić we vlogu z podorywki. Miołech to zrobić we vlogu z wykopek, ale zapōmniołech, teraz mi sie przipōmniało. Tak już miołech tyn vlog z uprawy nagrany, ale to takŏ małŏ dogrywka. Niy wiym jeszcze, czy wrzuca to w środek odcinka, czy na kōniec. Zobaczymy. Ja no, najlepiej chyba w środek, bo niykerzy niy ôglōndajōm do kōńca, a potym sōm małe nieporozumienia czasami. Dobra, tela. Nara!